Siema, siema. Dzisiaj będę mówił o shitcoinach. Chcę wam otworzyć oczy na shitcoiny, tak? Ponieważ dużo ludzi się pali shitcoinami, przeważnie młodzi osoby, takie jakieś studenciki, tak? Jakieś tam kanałki się pojawiają, że o, tu weźmiesz z centa, walniesz czy z grosza na jakieś tam coś i za 10 lat ci urośnie milion euro, tak? Wiesz, to takie coś jest totolotek, to lepiej sobie w totolotka grać, albo założyć na Anglię, Polska mecz, bukmacherkę sobie zrobić, a nie takie coś robić, tak? Ja jestem przeciwko takiemu czemuś. Zaraz wam otworzę oczy, dlaczego? Ponieważ ja jestem w tym markecie już od parunastu lat i każde nawet shitcoiny śledzę, w co nie inwestuję, ale wiem i śledzę i patrzę i robię to ekonomię, <laughs> tak? I was wam pokażę. Okej, takie coś jak Dogecoin, tak? Dla mnie Dogecoin to jest król of shitcoins, tak? Shiba Inu też jest, ale Dogecoin jest pierwszy, ponieważ Elon Musk to pompuje i na tym się było można przejechać. Zaraz wam pokażę, czemu się było można przejechać. Ponieważ rok to jest graf z jednego roku. Jakby kupiłeś Dogecoin tutaj gdzieś, to się nacięłeś na Elona Muska hype, zalokowałeś sobie pieniądze i teraz trzymasz albo sprzedałeś z tym minusem i chcesz może, żeby w przyszłości to urosło, tak? Ja się nabrałem na to, jeden shitcoin, który mam i żadnych nie mam, pierwszy raz i ostatni raz, tak? I ja kupiłem za 30 centów, tak? To już nie tak źle. To może jeszcze kiedyś w przyszłości za 10 lat się odzyska pieniądze, tak? <laughs> Może za rok. I tutaj patrz, jest po prostu shitcoin, to znaczy shitcoin. Raz urośnie, później upadnie do połowy w dół i się będzie utrzymywał przez długi okres czasu i wtedy masz taką nadzieję, urośnie czy nie urośnie, sprzedawać czy nie sprzedawać, nie? Zależy, ile kasy dałeś, nie? Drugi shitcoin. Drugi shitcoin to jest Shiba Inu. Shiba Inu to jest król też shitcoinów, to jest normalnie shitcoin, który podszedł, kurde, patrzcie, w ciągu roku czasu o 24 miliony procent w górę. To jest w ogóle, to się nawet głowa nie chowa. I tutaj ktoś wiedział, to ten, to spoko, no to gratuluję, ale w miesiąc ile poszła? Minus 4, widzicie, o co chodzi już. I patrzcie shitcoin, jak on działa. Tutaj shitcoin działa troszkę inaczej, miał dwa skoki, tak? Bardzo podobne dwa skoki miał, dwa hype'y miał, tak? Na ona, czy tam piernął ktoś, jakiś tam, nie wiem, Vitalik czy coś tam, czy Elon może coś tam ten i już podskoczyło w górę. I ludzie szukali tak samo takiego drugiego Dogecoina, tak? Taki Dogecoin Killer to się nazywa. I po prostu patrzcie, zgubiłeś tutaj gdzieś w górę, dobra, odzyskałeś. Tu się po niej byłeś, kurde, chciwy, a może urośnie, tu idzie w górę, ale urosło, tu idzie. Patrzcie, jak można było zjebać. Znów tak samo jaki Dogecoin, tak? 50% w dół teraz jest. Teraz tylko czekać i zobaczyć. To jeszcze jest takie te dwie. Raz, dwa, to jeszcze mają przyszłość taką, że jeszcze jest nie tak źle, tak? Druga, następny taki shitcoin, który też ma może troszkę przyszłości, to jest BitTorrent. Jak znamy BitTorrent, tak? BitTorrent to jest z tego, jak torrent. Pamiętacie, jak się ściągało kiedyś z tego torrenta z internetu Filmy czy muzykę, takie rzeczy. To torrent był. To oni chcą właśnie robić tego monetę torrent i po prostu za szybko ściągania takie monety, tak? Koncept jest dobry, ale nie bardzo działa, ponieważ Netflix takie rzeczy wypychają i piractwo tam takie i to takie właśnie też nie jest gwarantowane. I patrzcie, też się było można ostro akurat tutaj naciąć. Bardzo ostro, widzicie? Tak samo shitcoin, shitcoin, shitcoin. Widzicie? To samo co Dogecoin, co Shiba, co to. To się powtarza historia, tak? Jak już 7 miesięcy, paręnaście lat, albo nawet 2 miesiące, to już nawet wiecie, że to już jest taki sam schemat tego wszystkiego. Dlatego wam ostrzegam, że tego nie robić, tak? O, tutaj tyle poszło. Tak, jeśli dałeś tutaj, kupiłeś, a nie tutaj. Jak tutaj kupiłeś na samej górce, to teraz tylko teraz straciłeś 80% i teraz tylko się modlisz, może to jest tak, a może nie, tak? I widzicie, to jest właśnie shitcoin, nie? Drugi shitcoin to jest Squid Game, tak? To jest shitcoin, który ludzie naprawdę zrobili w balona po tym serialu. Ten serial jest zajebisty w ogóle. Polecam, polecam, zajebisty serial, ale później zrobili kryptowalutę. Ludzie się rzucili, przeważnie Koreańczycy, też paru Koreańczyków znam, którzy mi o tym mówili, o, zainwestuj tutaj pieniądze, tam takie rzeczy, tak? Ja się wstrzymałem, nie zainwestowałem i dobrze, patrzcie, poszło w górę, kurde, do tego, do 2,80, a później poszło w dół do, kurde, prawie zera, ty. Jaka jazda w ogóle, to jest w ogóle kradzież w biały dzień. I ludzie zarobili ile? 3,3 miliona, kurde, dolarów, tak? I dziękuję, kasa jest? Jest, na razie. Oni ci nie interesują, to tylko piramida, tak? Drugi taki, kurde, był shitcoin, tak? Nazywa się ElonGate. ElonGate to taki shitcoin, że Elona Muska brat zaczął się w to, kurde, wczuwać i zaczął robić takie coś jak reklamy. Oni mu pewnie zapłacili kupę pieniędzy za to, żeby wyreklamował, żeby to wybił w górę, a później oczywiście dywan spod nóg wyciągnęli i patrzcie, co się stało. Drugi shitcoin, tylko że raz, dwa, ale tak samo. Drugi shitcoin schemat. Podskoczyło, a teraz tylko było w górę. I teraz co? Nie poszło? Nie poszło, tak? Nie poszło w ogóle. W ogóle żart. Patrzcie, jaki żart. Do 4,8, a teraz ile to było? Boże święty, to się straciło ponad 90% tych pieniędzy. To w ogóle żart, żart i żart. I właśnie patrzcie, kiedy to się działo. To się działo w maju tamtego roku. To jakby się napalił na tego shitcoin, to by stracił pieniądze, tak? To po co ci to potrzeba? Po co ty masz wspierać innych ludzi? Takie właśnie, kurde, schematy, kurde, przekrętów, no. Musisz być mądrzejszy niż to. No, druga sprawa. A, tutaj Kabasu. Kabasu, tak, Kabasu też dobrze bardzo znam, ponieważ mój kolega z Malezji tak samo Kabasu chciał zainwestować i się na to naciął, tak? A czemu się naciął? Ponieważ Kabasu było na Coinbase bardzo szybko, nie? Na market. Ten graf był właśnie jak tutaj, tak? Może po paru godzinach, tak? Się dobrze zorganizowali. I razu mieli na Twitterze, już mieli taki, wiesz, grupę ludzi od razu, jak to otworzyli, tak? I to było najbardziej szybko wzrastająca, kurde, moneta. I patrz, co się stało, tak? Rok czasu patrzymy, tak? Bo tylko rok ona może ten. Patrz, co się stało.
Następny schemat shitcoin. Poszła w górę tu, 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 i znów poszła w górę, tak? To ktoś musiał dwa razy zainwestować, trzy razy, raz, dwa, trzy. Trzy razy ktoś zainwestował, tak? Widzicie? Albo wieloryby, tak? I widzicie, co poszło w górę. A teraz to samo. Jest w dole i tylko płakać i szlochać, tak? I to jest właśnie historia shitcoinów. Jak chcecie tylko na jakieś takie shitcoiny robić, to robić tylko takie małe pieniądze, jak na przykład 10 złotych. Jak oni mówią, że to urośnie ci o 200 milionów złotych, dobra, to będziesz miał 200 milionów złotych z 10 złotówki czy 10 złotych. Nie dawać pieniędzy dużych, nie napalać się. Nadawać tylko na poważne krypto. Krypto jest w ogóle ryzykowne. Dawać na akcje czy obligacje, gdzie tam jest minimalne w ogóle ryzyko, jak Index Funds, czy SPX 500, czy Nasdaq 100. I tutaj jest w ogóle szansa zarobku szybkiego, a nie chcieć być milionerem w ciągu roku czasu. Jak chcesz być milionerem w ciągu roku czasu, to graj w totolotka. Na razie, powodzenia, miłego dnia, pozdrawiam, yo yo, motherfucker.